Wymagania prawne utrudniają dobór systemu. Trzeba wziąć pod uwagę możliwe problemy z wyciekiem czynnika chłodniczego oraz jego stężenie i zapoznać się z przepisami dotyczącymi wielkości pomieszczenia. Chyba że wybierzesz V R V pięć z technologią SHIRUDO. Oferuje najlepszą w tej klasie produktów wszechstronność projektowania wraz z elastycznym systemem, aby zadbać o każde pomieszczenie. Wszystkie elementy reagowania na wyciek czynnika chłodniczego są fabrycznie zintegrowane, bez konieczności przeprowadzania jakichkolwiek badań lub działań na miejscu. Jak działa technologia SHIRUDO? W mało prawdopodobnym przypadku wycieku czynnika chłodniczego zintegrowane w jednostce wewnętrznej czujniki natychmiast go wykryją. Następnie aktywowany jest lokalny alarm dźwiękowy i wizualny, zintegrowany ze sterownikiem Madoka. Dzięki konfiguracji na miejscu istnieje możliwość ustawienia sterownika Madoka tylko w trybie alarmu. Jeśli wymagana jest sygnalizacja alarmu w pomieszczeniu nadzoru, można go łatwo zintegrować za pomocą sterownika Madoka lub jako alarm zewnętrzny za pośrednictwem wyjścia agregatu, jednostki wewnętrznej lub za pomocą inteligentnego Touch Manager. Równocześnie aktywowane są elementy kontroli czynnika chłodniczego w celu odzyskania czynnika chłodniczego do jednostki zewnętrznej. Gdy odzyskany czynnik chłodniczy zostanie zmagazynowany w zbiorniku, zawory odcinające zamykają się i czynnik chłodniczy jest bezpieczny. Technologia SHIRUDO zapewnia maksymalną elastyczność zaraz po wyjęciu z opakowania, bez dodatkowego wysiłku. To rozwiązanie do pomieszczeń o wielkości dziesięciu metrów kwadratowych lub nawet mniejszych, bez żadnych dodatkowych obliczeń lub elementów do zainstalowania na miejscu, nawet w przypadku zmiany schematu rurociągów lub układu przestrzeni. Rozwiązanie z certyfikatem C B wydanym przez jednostkę notyfikowaną i zgodne z normą I E C sześć zero trzy trzy pięć ukośnik dwa ukośnik czterdzieści wydanie szóste. System V R V pięć z SHIRUDO. Zaprojektowany z myślą o przyszłości.